Ja właśnie jestem po porannym treningu i mamy tak z 2 godziny, żeby się umyć, przygotować na Media Day, czyli na dzień ze zdjęciami. Dzisiaj będziemy pięknie wyglądać. Będziemy robić zdjęcia. To jest plakat z tamtego roku. Tutaj jestem ja. No i zobaczymy, jak będzie w następnym roku. Znaczy, <laughs> i zobaczymy, jak będzie w tym roku, jak będziemy mieli plakat i jak to będzie wszystko wyglądać. I chciałabym Was właśnie zabrać i pokazać mniej więcej, jak taki dzień w amerykańskiej szkole wygląda. Szybki prysznic i można się ogarniać. Zaraz też będzie jedzenie, więc jeszcze pewnie zanim się pójdę malować, to wstąpię do kafeterii, żeby coś na szybko zjeść. I niech mi włosy schną, bo jeszcze jakaś godzina została, może półtorej i trzeba iść. Ubrałam się tak na szybko i idę jeść. Szybkie papu i wracamy do ogarniania się. Przed makijażem. No i tak z... No, tak mniej więcej się prezentuje. Teraz czas na włosy. Wyprostuję sobie po prostu, żeby nie było... Ja ogólnie mam proste, ale takie właśnie z tej gumki się porobiły tutaj takie różne, więc to wyprostuję. No i co, w sumie będę ready. Będę mogła iść tam i się ubrać już ładnie w meczową koszulkę. Tak się prezentują proste włosy. W sumie to tylko założyć jersey, czyli koszulkę meczową i jestem gotowa. Jest Gabrysia, jesteśmy już gotowe!
Idziemy na Media Day!
Idziemy na Media Day. Hi girls! Pretty girls! Hi guys!
Po profesjonalnej sesji drużynowej miałyśmy czas dla siebie, mogłyśmy zrobić własną, nieprofesjonalną sesję. Również nagrywałyśmy trochę wideo, żebym miała co tutaj Wam pokazać, ale głównie chodziło o te zdjęcia, które możecie zobaczyć na moim Instagramie, do którego bardzo Was zapraszam, bo tam możecie zobaczyć efekty właśnie naszej wspólnej sesji z dziewczynami, czy z Gabrysią, czy z innymi właśnie zagranicznymi czy amerykańskimi dziewczynami, więc zapraszam Was bardzo serdecznie na mojego Instagrama. W opisie jest link, ale również tutaj pokazuje Wam się moja nazwa.
Nagrałyśmy też kilka TikToków. Pokazuję Wam zaraz jednego z nich.
Ella tiene la chapa que parecen corazones. Cuando ella me lo mueve yo no pienso ni en condones. Chiqui, chiqui, toki, chiqui, toki, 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 chiqui, chiqui, toki, chiqui, toki, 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 chiqui, chiqui, toki, chiqui, toki, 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 chiqui, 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 toki, chiqui, toki, toki, toki.
Oczekiwaniu.
A później po TikTokach miałyśmy wywiady. Też możecie go zobaczyć.
2, 1. Okay, get closer to me. I won't bite you. Okay. <laughs> That's sound like my mom. 2. I'm Josie Shackle.
This is me.
I was I'm Josie Shackle.
<laughs> I'm Emmy Wilson from Utah. And Georgia Hoffman from Canada.
And if you guys didn't play volleyball, what sport would you do?
We would do cheerleading. Go Warriors!
Perfect.
Yeah. Hi, I'm Kinga. I'm from Poland.
Hi, I'm Gabi and I'm also from Poland.
And if you guys didn't play volleyball, what sport would you guys do?
Gymnastics.
Hi, I'm Maggie. I'm from Paraguay.
Hi, I'm Sasha and I'm also from Paraguay.
If you guys didn't play volleyball, what sport would you do?
Soccer.
Okay, okay.
Hi, I'm Larissa. I'm from Brazil.
I'm Kylie and I'm from Iowa. And if you guys didn't play volleyball, what sport would you play?
Track.
Hi, my name is Vitória. I'm from Brazil.
Hi, my name is Fernanda. I'm from Brazil.
Hi, my name is Sabrina. I'm from Brazil.
Hi, my name is Anna and I'm from Brazil.
And if you guys didn't play volleyball, what sport would you play?
Soccer.
And who's your favorite player?
Neymar.
Vini Jr.
Hi, I'm Sarah and I'm from Holland.
I'm Eva and I'm from Serbia.
I'm Daniela, Dominican Republic.
And if you guys didn't play volleyball, what sport would you do?
Basketball.
<laughs> Nobody made it in.
Jak było?
Ja nie jestem na influencerkę zbudowana.
Ja też.
Zmęczyło mnie.
<laughs> A to jeszcze nie koniec. Yeah, I'm doing a vlog.
It's a vlog.
It's a vlog. Yeah,
I told her I'm not built to be an influencer.
But we will try.
We will be.
Niestety w tym roku był zakaz używania telefonów w pomieszczeniu do zdjęć indywidualnych, więc wklejam Wam przebitki z tamtego roku, które nagrałam z Izą.
Niestety w tym roku nie miałam jak nagrać, ponieważ nie mogliśmy wchodzić z tymi telefonami, ale mam nadzieję, że nie obrazicie się z przebitek z tamtego roku. Dużo się nie zmieniło, był ten sam pan fotograf, były podobne rekwizyty, no tylko koszulki inne. No i tutaj macie, jak wyglądało moje zdjęcie do roster w tym roku.
Go for it. Palm it out like that. Or you can just do that. There you go. Turn the logo so it reads my way. Right there. Come back just a little, right there. Good. Can you grip? Can I find somebody that can grip on this? Bring your bangs away from your left eye. Yep. Try it one more time for me. Go here. Badass, I like it. Good. Scream for me.
No i na koniec poznacie naszą drużynę.
Sasha Vidal, sophomore, Asunción, Paraguay.
Sabrina Nogueira da Silva, freshman, São Paulo, Brasil.
Kylie Heller, sophomore, Ottumwa, Iowa.
Ana Carolina Vesselis, freshman, Blumenau, Brasil.
Iva Marquez,
freshman, Belgrade, Serbia.
Mai Paiva, sophomore, Asunción, Paraguay.
Vitória Dias Silva, sophomore, Rio de Janeiro, Brasil.
Fernanda Rachizer, freshman, Bauru, Brasil.
Larissa Catamburgo, sophomore, Rio de Janeiro, Brasil.
Georgia Hoffman, freshman, Vancouver, Canada.
Kinga Michalska, sophomore, Jarosław, Poland.
Gabriela Bieniek, sophomore, Rzeszów, Poland.
Emmy Wilson, sophomore, Sandy, Utah.
Daniela de los Santos, freshman, Santo Domingo, Dominican Republic.
Sarah van Gisteren, freshman, Leuth, the Netherlands.
Już po, możemy powiedzieć papa z bananem. Papa, już po, trwało to ponad 2 godziny.
3.
3? 3. No to papa.